Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii o męskich słabościach. Tym razem nietypowo, ponieważ witam Ciebie z wnętrza mojego samochodu. W poprzednim odcinku zaproponowałem Ci takie trzy kroki, które warto podjąć, myśląc poważnie o walce o swoją czystość. Tymi krokami są przede wszystkim postanowienie, że chcesz walczyć, że podejmujesz to ryzyko, że podejmujesz tą, tą walkę o, o swoją świętość, o swoją czystość. Drugim krokiem jest codzienna, regularna modlitwa właśnie w tej intencji. I trzecim krokiem jest regularna spowiedź. Dzisiaj chciałbym uzupełnić to, co usłyszałeś poprzednim razem, o kolejne kroki. A w zasadzie chciałbym dać Ci takie dziesięć, takich dziesięć potężnych broni w walce o czystość, które bardzo pomagają. Jest to pewien program opracowany przez Catholic Link, który opiera się właśnie na takich dziesięciu punktach i pokazuje, jak można zwyciężyć właśnie w tej walce o czystość. I o pierwszej broni do walki z nieczystością już wspominałem, jest nią modlitwa. Oczywiście możesz zapytać, co konkretnego wnosi modlitwa w moje życie. Co ona tak naprawdę zmienia, co ona daje. Już nieraz się modliłem i nic się nie zmieniało i ciągle było tak samo. Jaki ona ma realny wpływ na moje życie? Otóż ma ogromny wpływ. Zobacz, że często walka z naszymi słabościami, błędami, upadkami jest kojarzona z jakimś takim samodoskonaleniem, samorozwojem, jakimś rozwojem osobistym, który ma nas doprowadzić do jakiegoś samozadowolenia. Właśnie współczesny świat ukuł takie modne słowo jak rozwój osobisty. Ale walka o czystość nie ma nic wspólnego ani z rozwojem osobistym, ani z samozadowoleniem. Jest to po prostu lekcja pokory, w której nie tylko liczymy na własne siły, ale na pomoc Pana Boga. I przede wszystkim w Nim pokładamy nadzieję, a nie we własnych siłach. Poza tym, kiedy mamy relację z Panem Bogiem, kiedy się modlimy, kiedy czytamy Pismo Święte, to nasze myśli zaczynają być coraz bardziej ukierunkowane na Pana Boga. Zaczynamy się do Niego przybliżać. Nasze myśli są blisko Niego i w związku z tym pokusa ma utrudniony dostęp do naszych myśli, do naszych pragnień, do naszych wyobrażeń. Kiedy twoje myśli są blisko Boga, to trudniej je, zaprzą- je zaprzątnąć nieczystością. Dlatego modlitwa, dlatego myślenie o Bogu, bycie blisko Niego jest yy, takim podstawowym sposobem walki duchowej.
Drugą broń, druga broń to świadomość, że nie wolno igrać z ogniem. Znając swoje słabości, powinniśmy zapewnić sobie pewnego rodzaju takie duchowe bezpieczeństwo. Czyli nie igrać z pokusą, czyli nie lekceważyć pewnych rzeczy, pewnych miejsc, pewnych zachowań, pewnych okoliczności, które mogą wywołać w nas pokusę. I czasem warto po prostu wyłączyć komputer, wyłączyć telewizor, odłożyć smartfona, odłożyć jakąś, jakąś złą lekturę, czy nie pójść na jakąś imprezę, zrezygnować z jakiegoś niewłaściwego towarzystwa. Ważne, aby mieć świadomość, że z pokusą można wygrać tylko na samym jej początku. Że najważniejsze jest, aby tą pokusę uciąć na samym początku. Że nie wolno z nią dyskutować. Kiedy zaczniesz dyskutować z pokusą, to już po tobie. Już po tobie. Jeśli myślisz, że jesteś tak mocny, że możesz pokusę lekceważyć, to upadniesz. To upadniesz. Trzecią bronią w walce o czystość jest skromność. Po prostu skromność. Skromność jest dzisiaj bardzo źle rozumiana. Jest rozumiana jako taki brak pewności siebie, jako brak akceptacji siebie, jako jakaś wstydliwość, jako jakaś taka nieumiejętność nawiązywania relacji, jako nieumiejętność wyrażania własnych uczuć, własnych pragnień. Jest to pogląd błędny, bo skromność tak naprawdę jest cnotą, która pozwala żyć powściągliwie, która pozwala żyć pracowicie. I często skromność, często skromności towarzyszy taki zdrowy wstyd przed popełnianiem grzechów. I skromność pojawia się przede wszystkim, przejawia się przede wszystkim takim wyrzeczeniem się pychy, wyrzeczeniem się takiej samowystarczalności. Skromność przejawia się przez stawanie się coraz bardziej pokornym. Zbyt mocne eksponowanie swojej osoby, zbyt mocne zabieganie o jakiś rozgłos, wywyższanie się. Często właśnie rodzi taką wyniosłość, która jest taką furtką do tego, żeby powstawały inne grzechy, w tym, w tym również nieczystość. Czwartą potężną bronią do walki o czystość jest pokuta. Pokuta, podobnie jak skromność, również jest dzisiaj bardzo źle rozumiana, bardzo źle kojarzona. Wielu ludzi ma z pokutą problem, ponieważ pokuta kojarzy się, kojarzy się jako coś takiego negatywnego, jako taki duchowy masochizm. Bo my nie chcemy sobie niczego odmawiać. Szczególnie w dzisiejszym materialistycznym świecie, który wmawia ci, że będziesz szczęśliwy tylko wtedy, kiedy będziesz jak najwięcej posiadał rzeczy materialnych, pieniędzy i tak dalej.
Wiedz, że zaprawianie się do walki duchowej nie przychodzi samo. Jest to pewien proces, to tak jak żołnierz, który mm, musi ciężko trenować, musi ćwiczyć, musi y, powtarzać pewne elementy, jakąś taktykę, strzelanie, walkę wręcz, zanim y, pójdzie na, na prawdziwą bitwę, zanim zostanie do tej bitwy posłany. Y, i, I tak samo jest z nami. My potrzebujemy sami wystawiać się na próbę, y, zanim, y, zanim dojdzie do prawdziwej bitwy duchowej. Y, walka z pożądliwościami wymaga od nas pewnej samodyscypliny. Wymaga od nas pewnej samodyscypliny. Jeżeli nie potrafimy zapanować nad prostymi czynnościami, takimi jak jedzenie, picie, sen czy regularna modlitwa, no to jak chcemy zapanować nad dużo poważniejszymi pokusami przeciwko czystości? Piąta broń to jest unikanie lenistwa. Kiedy zaczynasz się nudzić, kiedy nie wiesz, co masz ze sobą zrobić, kiedy nie wiesz, jak zagospodarować swój czas, bardzo często, yy, bardzo często z pomysłem przychodzi diabeł, który kusi ciebie nowymi możliwościami, nowymi opcjami, nowymi perspektywami. Yy, zobacz, że kiedy poczytasz yy, historię króla Dawida w Starym Testamencie, yy, to zauważysz, że głównym powodem grzechu Dawida z Batszebą było lenistwo. Była nuda, była bezczynność. Zobacz, że Dawid zamiast pojechać na wojnę, został w domu i z nudów zaczął rozglądać się za nową kochanką. A więc unikaj nudy, unikaj tej bezczynności i lenistwa. Kiedy jesteś zajęty pracą, kiedy jesteś zajęty jakąś aktywnością, którą kochasz, jakąś swoją pasją, czymś, co lubisz robić, to o wiele trudniej wtedy pokusie jest wniknąć do twojego serca i zacząć tam drążyć. Szóstą bronią jest unikanie nieprzyzwoitego języka. Często w jakichś żartach, w takich luźnych rozmowach, w różnych dowcipach poruszamy temat nieczystości. I poruszamy go w taki sposób, jakby on był sprawą błahą, jakby on był sprawą nieistotną, jakąś taką banalną. I niestety zwykle jest tak, że co w języku, to i, to i w sercu. I rozmowy, które poruszają tematykę seksu, po prostu mm, często rozbudzają naszą pożądliwość, rozbudza, rozbudzają jakąś taką niezdrową ciekawość. Yy, a więc pilnowanie swojego języka jest takim doskonałym sposobem na trwaniu w takim wewnętrznym wyciszeniu, które pomaga na, yy, pomaga nie narażać się na pokusy.
Kolejna broń to jest ciągłe czuwanie. Jezus mówi: czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Życie chrześcijanina jest ciągłym czuwaniem. Aby nie dać się zwieść, potrzebujemy tej ciągłej czujności. Brak tej czujności może sprawić, że przeoczymy jakieś takie ważne sygnały i okoliczności, które osłabiają naszą wolę, które przygotowują nas do popełnienia grzechu. Czujność też pozwala skupić się, skupić się na Panu Bogu i wypełniać Jego wolę oraz pozwala na taką dynamiczną realizację naszej, naszej takiej wewnętrznej walki ze złem. Ósmą bronią, o której już mówiłem w poprzednim filmie, jest sakrament spowiedzi. Ze wszystkich sakramentów, które oczywiście wnoszą bardzo realny i bardzo konkretny, bardzo mocny wkład w poprawę naszego życia, właśnie szczególne miejsce zajmuje sakrament spowiedzi. To dzięki niej odzyskujemy łaskę uświęcającą, to dzięki niej yy, grzech nie może się w nas w jakiś sposób zakorzenić. Mimo iż grzechy przeciwko czystości często mają taki charakter nawrotowy, często potrafią wracać, yy, to yy, właśnie spowiedź wydaje się takim ratunkiem, taką nadzieją na to, że można wyrwać się z tego grzechu. Problemem też często nie jest sam grzech, bo każdy grzech Jezus może i chce odpuścić. Natomiast problemem staje się trwanie w grzechu. I takie przekonanie, że nie ma ratunku na wyjście z grzechu nieczystości, że to już jest we mnie, że nic się nie da zrobić, że tyle razy próbowałem, że tyle razy się spowiadałem i dalej to wszystko wraca. Spowiedź pozwala odzyskiwać tą nadzieję. Też warto w tej materii pomyśleć o stałym spowiedniku, który zawsze będzie przy tobie, któremu będziesz ufał, który będzie ciebie znał i który będzie pomagał ci na tej drodze wychodzenia z nieczystości, na tej drodze do dojrzewania do czystości. Bo wiedz, że walka o czystość jest tak naprawdę walką na całe życie. Codziennie, dwadzieścia cztery godziny na dobę. I bez sakramentu spowiedzi najzwyczajniej w świecie nie damy sobie rady. Kolejną bronią, równie ważną, równie potężną jak spowiedź, jest sakrament Eucharystii, jest Komunia Święta. Jest to szczyt naszego życia duchowego, w której Bóg zaczyna mieszkać w nas sakramentalnie. I stajemy się świątynią Boga, a bycie świątynią Boga no, zobowiązuje. Jest to zobowiązanie, które też chroni nas przed atakami złego ducha. Bo kiedy się spowiadasz, to ta pustka, która zostaje po grzechu w twoim sercu, musi zostać zapełniona. Bo wtedy diabeł wróci. Jeżeli będzie to twoje serce stało puste, diabeł wróci. Ona musi zostać zapełniona.
Najlepiej Jezusem, który chce przyjść, który chce w twoim sercu zamieszkać. Im lepiej przygotujemy się na przyjęcie Jezusa, też tym trwalsze będzie w nas Jego mieszkanie i trwalsze będzie w nas Jego działanie. A więc nie poddawaj się. To, co mówiłem w poprzednim filmie, kiedy zdarzy ci się upadek, natychmiast idź do spowiedzi. Wtedy Jezus będzie z tobą, będzie walczył z tobą, bo jak Bóg z nami, to któż przeciwko nam? I ostatnią, potężną bronią do walki o czystość jest Maryja. Maryja, która jest niedoścignionym wzorem czystości. Jej naśladowanie, branie z niej przykładu, rozważanie tajemnic też jej życia jest ważnym elementem w walce duchowej i w takim zabieganiu o własną czystość. W swoich myślach, w swoich uczuciach, w swoich postawach, w swoich czynach Maryja zachowywała tą czystość w sposób doskonały. Nie wchodziła w dialog z diabłem, nie wchodziła w dialog z grzechem, nie dyskutowała z jakimiś pokusami. I Maryja jest tą opiekunką każdego z nas, każdego, kto chce podjąć tą walkę o swoją czystość. Kiedy brakuje nam sił, kiedy już myślimy, że upadniemy, wtedy ona przychodzi ze swoją pomocą. Zawsze wtedy, kiedy potrzebna jest jej obecność, zawsze wtedy, kiedy potrzebne jest jej wstawiennictwo, ona przychodzi. Jeżeli tylko ją wołasz, jeżeli tylko ją zapraszasz i się do niej modlisz. I diabeł nie może przeciwstawić się takiej sile. Diabeł nienawidzi Maryi, diabeł boi się Maryi, bo ona jest tą najczystszą. Ona jest tą y, osobą, która jest niepokalana. A więc ta codzienna modlitwa do Matki Bożej wydaje się rzeczą nieodzowną, wydaje się rzeczą naturalną w walce o, o czystość. A więc niech nie będzie ci obca codzienna modlitwa do Maryi, czy to modlitwa różańcowa, czy modlitwa jakakolwiek inna właśnie do Maryi. Po to, aby ona była z tobą, po to, aby ona broniła cię od wszelkiego zła, po to, aby ona otaczała ciebie swoim macierzyńskim płaszczem. Te dziesięć broni, o których dzisiaj usłyszałeś, są to konkretne wskazówki. Bardzo konkretne wskazówki, jak walczyć o czystość, jak podejmować te codzienne kroki, co robić. Dlatego zachęcam cię do tego, aby z tego korzystać, aby nie rezygnować, aby też do tych treści powracać.
Zachęcam cię do tego, abyś yy, trwał na modlitwie, abyś trwał yy, przy Jezusie, abyś yy, dbał o tą regularną spowiedź, regularną Eucharystię, regularną modlitwę do Maryi, bo te wszystkie kroki umacniają nas wewnętrznie, te wszystkie kroki sprawiają, że diabeł nie ma do nas dostępu, że ta pokusa nie może się w nas rozwijać, że jest nam po prostu w tej walce łatwiej. Pamiętaj, że modlę się za ciebie i pamiętaj, że nie jesteś sam. Zapraszam oczywiście do tego, aby subskrybować ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś. Zachęcam do tego, aby polubić nasz fanpage na Facebooku. Fanpage nazywa się Lew Judy. Zachęcam do tego, aby udostępniać te materiały, aby lajkować. Zapraszam też do komentowania treści. Do komentowania treści. Jeżeli masz jakieś pytania, jeżeli masz jakieś wątpliwości, jeżeli chcesz o cokolwiek zapytać, to po prostu zostaw pod tym filmem komentarz. Możesz również napisać do mnie maila na adres mailowy jest tutaj poniżej w opisie tego filmu. Można również kontaktować się ze mną właśnie poprzez fanpage Lew Judy. Również jeżeli chciałbyś o czymś usłyszeć, poruszyć jakiś temat, coś cię w sposób szczególny interesuje, intryguje, coś potrzebujesz, czegoś potrzebujesz się dowiedzieć nowego, to również napisz do mnie albo zostaw taką wiadomość w komentarzu, a postaram się stworzyć taki film, aby odpowiedzieć na to twoje, na, na to twoją potrzebę. Pozdrawiam serdecznie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.